Witam wszystkich serdecznie. Geopolityczny Inwestor. Kończymy InvestTrip. Jeżeli nie oglądaliście InvestTripa, zachęcam do obejrzenia. Pod tym filmikiem jest link do całego InvestTripu na YouTubie. 6 dni, 7 dni. Pafos, Peja, Ayia Napa, Protaras. Mówimy o nieruchomościach, inwestycjach, o wysokiej aprecjacji kapitału, stabilnej stopie zwrotu z najmu krótkoterminowego oraz elastyczności płatności. Płacimy w normalnych transferach bankowych, płacimy w krypto, płacimy przez rachunki powiernicze oraz, co najważniejsze, inwestycje off-planowe, przedrynkowe. Mamy inwestycje, które specjalnie dla nas deweloperzy udostępniają na wyłączność pre-launch już w lutym. W lutym w Warszawie spotkanie dla inwestorów, na których zaprezentujemy inwestycje, których nie ma jeszcze na rynku. Wysoką aprecjację kapitału przy marinie, przy hotelach, przy linii morza, tak abyście mogli zainwestować z nami oraz wyjechać z nami na następny InvestTrip, który już jest w pierwszym tygodniu tego w Pafos, w drugim tygodniu lutego jedziemy do Ayia Napy Protaras, gdzie oglądamy inwestycje wyselekcjonowane na tym InvestTripie. Poznajecie deweloperów, poznajecie rynek, fajnie spędzacie czas w fajnych kurortach, jak tutaj w Ayia Napie. No i korzystacie, także zapraszam serdecznie. Geopolityczny Inwestor już w styczniu spotkanie, a w lutym wyjeżdżamy na kolejny InvestTrip do Pafos i Pei oraz Ayia Napy i Protaras. Pozdrawiam serdecznie z pięknej Ayia Napy. Do widzenia. Na razie. Cześć.